Pieniądze, rozwój, biznes jest bardzo istotny, ale jest coś jeszcze. Większość ludzi w Polsce ma otyłość i problemy z tym związane. Plus oczywiście do tego dochodzi stres, to to wszystko działa wyniszczająco. Niestety.
To jakieś takie twoje złote rady dla przedsiębiorców, którzy spędzają większość czasu albo za biurkiem, albo w samochodzie.
Chcesz wiedzieć więcej? Zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem, polub filmik i wejdź na kubamidel.pl.
Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej i mój gość dzisiejszy.
Tomek Grzymski.
Witaj Tomku po raz drugi, witaj.
Cześć Kuba.
Kontynuacja naszej rozmowy z Twojego kanału, na który bardzo zapraszamy. Tomasz Grzymski czy Tomek Grzymski?
Tomek Grzymski.
Wszystko o zdrowiu, sporcie, organizmie, treningach i tak dalej znajdziecie u Tomka. Ja, Tomku, zaprosiłem Ciebie w nawiązaniu do mojego wyzwania, które w tej chwili robię, co widać zresztą na mojej twarzy, bo nie golę się od 4 tygodni. Czy podpiszesz się pod moim takim stwierdzeniem, sformułowaniem czy apelem, że pieniądze, kariera, rozwój jak najbardziej tak, ale bez dbałości o kondycję fizyczną i to, co w środku, to, co jemy, jak śpimy, to wszystko nie ma sensu.
Mhm. Może właśnie przyjmując trochę takie nazewnictwo, które bardzo często pojawia się u Ciebie na kanale, ta równowaga, ten balans jest bardzo, bardzo istotny. Bo w momencie, kiedy będziemy cały czas za czymś gonić i zostawimy na torze obok wszystko inne, czyli właśnie nie będziemy dbać o naszą kondycję fizyczną, o to jak jemy, jak śpimy, plus oczywiście do tego dochodzi stres, to to wszystko działa wyniszczająco. W pewnym momencie się wypalimy, pojawią się problemy zdrowotne, także to, co robisz, czyli to wyzwanie, którego się podjąłeś, to jest świetny według mnie przykład, żeby pokazać innym, że okej, pieniądze, rozwój, biznes jest bardzo istotny, również w samorealizacji, ale jest coś jeszcze. Jest to pole, na którym powinniśmy się tym bardziej koncentrować, bo jak pokazują statystyki, które są nieobłagane, większość ludzi się nie rusza, większość ludzi je bardzo śmieciowo, większość ludzi w Polsce ma otyłość i problemy z tym związane, również ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Także tutaj tych konsekwencji takiego stanu rzeczy jest bardzo, bardzo dużo, także super, że dajesz właśnie przykład innym, że warto jest się ruszać.
Ty jesteś zawodowcem, jak gdyby twoja sylwetka a la Arnold Schwarzenegger w młodości, jak gdyby mówi wszystko.
Znaczy nie, właśnie nie jestem może, nie lubię porównania do kulturystyki, tylko to jest bardziej taka sylwetka plażowa, o tak.
Aha. No ale wyglądasz kulturystycznie, jak tam masz te zdjęcia, wiesz, ponapinane, twoje czy twoich kursantów, no wygląda to dla nas amatorów, wyglądacie jak faceci z okładki. Ja udowadniam, czy chcę udowodnić, że nie trzeba aż tak wyglądać, żeby zacząć trochę lepiej jeść, żeby zacząć lepiej spać.
Mhm.
To moje wyzwanie również nawołuje do tego, żeby mniej czytać, mniej oglądać, mniej słuchać świata, a zacząć słuchać siebie, własnych potrzeb, dokładnie.
A więcej działać.
I taki jest jego cel. Ty jako ekspert możesz tylko nam, przedsiębiorcom pracującym dość ciężko, dać pewne rady i tak jak powiedziałeś, wręcz pogrozić, że to się może skończyć albo zawałem, albo jakąś operacją ortopedyczną, tak jak u mnie na bark czy na więzadło, jak pójdą nam na nartach bez ćwiczenia.
Niestety.
To jakieś takie twoje złote rady dla przedsiębiorców, którzy spędzają większość czasu albo za biurkiem, albo w samochodzie.
Szukać tej aktywności, myśleć o niej świadomie. Nawet jeżeli mamy do wyboru, powiedzmy gdzieś w biurze, schody albo windę, to przejdźmy się po tych schodach. Nic nam się nie stanie, a zadbamy o swoje zdrowie. Jeżeli mamy wybór, to możemy zaparkować samochód powiedzmy 200 metrów dalej, a nie na siłę szukać tego miejsca parkingowego i tak nie możemy go znaleźć i tak się denerwujemy, że nie można zaparkować pod samą klatką wejściową. Po prostu się przejdźmy. Także nie trzeba od razu może przewracać całego świata do góry nogami, tylko można małymi kroczkami zadbać o ten aspekt i właśnie szukać tej aktywności na co dzień. Czyli mieć gdzieś z tyłu głowy, że warto jest się ruszać. Jeżeli mamy wybór, to możemy na przykład zaaranżować w taki sposób biurko, żeby stać, a nie tylko siedzieć. Też do tego się przekonuję, że po prostu mam wyższy stolik, kładę swojego laptopa i stoję zamiast siedzieć. Bo też istnieje taki stereotyp może, że trener to jest osoba nad wyraz aktywna, natomiast większość mojej pracy to jest też praca przed komputerem. Też zdarzają się okresy, w których siedzę po 8-10 godzin, muszę to robić, bo no, na tym polega moja praca, mój biznes. Natomiast pamiętam również o tym, żeby się ruszać.
Mhm.
Czyli powiedzmy pod wieczór, nawet jeżeli jest zimno, pada, jest wiatr, to tak czy siak ubieram się, zakładam powiedzmy słuchawki na uszy, dodatkowo się czegoś dowiaduję, spacerując słucham podcasta i nabijam właśnie aktywność, przy okazji się czegoś dowiaduję, także da się połączyć rozwój, biznes właśnie z aktywnością. Nie trzeba zapominać o jednym bądź drugim.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. U mnie
To nie jest albo, to jest i.
moje wyzwanie wymaga ode mnie codziennie półtorej godziny, godzinę treningu, pół godziny przygotowania, odpoczynku. Okazało się, że pakowanie na siłowni, bo myślałem, że tak będzie, przekuło się w jakieś ćwiczenia aerobowe, crossfitowe, delikatne ciężary typu 5, 7, 8 kg i bardzo mądry trening z trenerem. Szybko okazało się, że więcej niż trzech treningów siłowych nie przyjmę, takich ala siłowych oczywiście, emeryckich. To jest rowerek, to jest basenik, to też nie jakieś ekstremalne odległości. Natomiast odrobina ruchu sprawiła, że widzę postępy, których nie widziałem przez ostatnie 10-15 lat, jak skończyłem zawodniczo kończyć karate. Także no bardzo, bardzo polecam. Tobie dziękuję za wsparcie. Ja mam takie pytanie techniczne. Jak namówiłeś do współpracy ludzi na Twoim kanale, Twoich uczestników, że z grubasów stali się atletami? Ile to czasu trwa i jakich argumentów Ty użyłeś, jakich oni użyli, żeby za siebie się wziąć i zobaczyć wyniki?
Znaczy tutaj w kontekście przemian, które gdzieś tam się odbywają.
Z całym szacunkiem do grubasów, bo nie oceniamy ludzi, natomiast uważam, że w wieku 20-30 lat 30 kg nadwagi to już jest choroba.
Tak.
Znaczy, ja zaczynałem od konsultacji przez internet, konsultacji online, natomiast w chwili obecnej mam swój własny program, program Genetycy, gdzie każdy może samemu dowiedzieć się na tyle, żeby samemu być trenerem i dietetykiem. Żeby każdy od A do Z sam mógł poprowadzić siebie w kierunku wymarzonej sylwetki. Stworzyłem również grupę wsparcia tych osób, grupa Genetycy na Facebooku, gdzie każdy wymienia się doświadczeniami, motywuje się i napędza do działania. I w chwili obecnej to nie jest tak, że ja kogoś motywuję, tylko te przemiany same do mnie jakby spływają, pojawiają się na tej grupie genetyków.
Mhm.
Bo ludzie widzą, że ten program jest skuteczny, więc sami podejmują się tego działania, wykonują transformację i potem się chwalą swoimi efektami. I w taki sposób właśnie w chwili obecnej dojeżdżam do tych osób i prowadzę wywiady na kanale. Po prostu daję wędkę, a nie rybę.
Ale tam widać namacalną różnicę. Jak ktoś wyglądał, nie wiem, w kwietniu, jak wygląda w lipcu, to się chyba broni.
Mhm. Mhm. Tak. No to są czasami transformacje, powiedzmy, przez rok. Miałem na przykład osobę, która schudła 38 kg, czyli z dużej nadwagi, z dużej otyłości, zrobiła sześciopak. I też właśnie od A do Z trzymając się założeń tego programu. Na początku, kiedy wydawałem w ogóle ten program, to ludzie ze mnie się śmiali, że to się nie obroni, bo to jest jednorazowa opłata, a w branży fitness jest tak, że ktoś co miesiąc, powiedzmy, kasuje 400 zł za jakieś tam rozpiski kopiuj wklej. Ale po prostu ten program jest na tyle skuteczny, że ilość tych osób robi właśnie skalę.
Gdzie, Tomek, kończy się marketing, a zaczyna zwykła, uczciwa robota? Bo ja mam wrażenie w mojej branży, w którą wszedłem, tą trenerską, motywacyjną, coachingową, że 95% to jest niestety zakłamanie, blichtr, pastylka na długowieczność, pastylka na sukces, pastylka na wszystko, tak jak dzisiaj branża farmaceutyczna na trzęsące nogi, na wystające kolano i tak dalej.
Mhm. Tak.
Czy w twojej branży nie jest podobnie, że dziś z Grzesiem, naprawdę dobrym łódzkim trenerem, powiedziałem: Grzesiu, ja używam codziennie 2 litry wody, jem to, co kazałeś, nie za wiele robimy, efekty są dla mnie piorunujące.
Tak, to możemy też o tym porozmawiać.
Po co pompowanie tych okładek, mięśni, tego takiego fitness marketingu tyle, kiedy normalny człowiek tego nie potrzebuje?
Tak. I <laughs> tutaj dotknąłeś bardzo fajnego tematu, z którym też walczę na moim kanale.
Co to za branża?
Czyli istnieje takie przekonanie, że żeby dobrze wyglądać, na początku musisz się nabyć za suplementy, musisz wydać na suplementy co najmniej 2000 zł, bo bez tego nic nie zdziałasz, bo właśnie marketing nas do tego przekonuje, że musisz koniecznie kupić coś, co i tak ci nie pomoże de facto, ale no, w opinii no, branży suplementacyjnej no, jesteśmy tak bombardowani tym i tak non-stop przekonywani do tego, że Ludzie w to wierzą po prostu.
No dzisiaj Grzegorz użył takich słów na treningu, że wzięcie czegokolwiek w przypadku tak skomplikowanego obiektu, jakim jest organizm, to jest tak, jakbyś nasikał do oceanu.
Mhm.
Możesz wziąć co chcesz, tylko niespecjalnie zmieni.
Tak.
Jeżeli nie poprzesz tego bardzo silną pracą, to nic z tego nie będzie, prawda? Ale łatwiej jest kupić suplementację, niż potrenować 200 godzin w ciągu pół roku na sali.
Dokładnie. Pewnie też z twojego doświadczenia, jeżeli chodzi o biznes, to też wiesz, że ludzie szukają złotego środka, łatwego, szybkiego rozwiązania, jakiegoś magicznego pstryczka, który nagle spowoduje, że z otyłego gościa staniesz się kolesiem z wyrzeźbionym brzuchem, nie wkładając w to wysiłku. A tak po prostu się nie da. Trzeba wykonać pracę i trzeba tą pracę wykonać samemu i żadna magiczna pastylka, pigułka, żadne magiczne rozwiązanie nie spowoduje, że schudniesz, że nagle magicznie urosną ci mięśnie, tylko to jest i wyłącznie marketing. I tak jak powiedziałeś, bez dobrego żywienia no, nie załatamy tej dziury.
Niestety.
Jeżeli nie będziesz się ruszał, nie będziesz zarządzał w odpowiedni sposób swoim stresem, nie będziesz spał, nie będziesz odpowiednio jadł, to nic ci nie da, że ładujesz w siebie tonę suplementów, po prostu.
To prawda. Genetycznie jesteśmy zaprogramowani na ruch. Dzieciaki bez żadnych trenerów, bez żadnych kursów, bez żadnych YouTube'ów cały czas się ruszają, są ekstremalnie silne. Dzieciaki łapami podnoszą się, prawda, na tych łóżeczkach.
Mhm.
Dorośli mężczyźni, w tym ja, nie potrafię 5 razy pociągnąć się na drążku.
Mhm.
No to jest kalectwo dzisiejszych czasów, prawda?
Dokładnie.
My tą drogę ewolucji, nie to, że zatrzymaliśmy, to się chyba cofamy w ogóle genetycznie w rozwoju.
Tak.
Czy to dobrze, czy niedobrze?
Tak, dokładnie. Też bardzo często, gęsto lubię się odwoływać do ewolucji, bo to daje nam pewien pogląd na sytuację.
Obraz, tak.
Kiedyś nie było suplementów, a tak czy siak ludzie więcej się ruszali i chociażby no też sylwetki kiedyś kulturystów też wyglądały zupełnie inaczej niż teraz, no ale to akurat kwestia innych suplementów, innych dodatków. Natomiast no, zapomnieliśmy o podstawach po prostu, czyli warzywa, owoce, odpowiednie żywienie i szukamy po prostu tego szybkiego, złotego środka, który no de facto tym złotym środkiem jest praca, tylko i wyłącznie.
A jeszcze mogę na twoją obronę coś powiedzieć.
Mhm.
Słuchajcie, niespecjalnie, mimo że obracam się w środowisku sportowym, niespecjalnie wiedziałem, po co komu trener personalny.
Mhm.
Bo byłem na tej siłowni osiedlowej wychowany, wśród karateków wychowany, mówię, no po co komu człowiek z gwizdkiem, jakąś książeczką. Naprawdę inaczej się ćwiczy z trenerem. To jest moja obserwacja siebie.
Mhm.
Inaczej ćwiczysz sam, inaczej ćwiczysz, jak jest inteligent.
Jesteś bardziej zmotywowany.
Wiesz co, motywacja to raz, ale połowę mniej obciążeń masakruje cię 2 razy bardziej, ćwiczysz dużo efektywniej, uczysz się, słuchasz, rozumiesz, po co robisz dany ruch.
Mhm.
Także myślę, żeby też niespecjalnie Przedźwigać kręgosłup, przedźwigać stawy bez mądrego zaplanowania treningu. I uważam, że też, że może się nie zgodzisz, że trener musi stać przez 3 lata przy tobie, ale wziąć sobie trenera na kilkanaście tygodni, na kilka miesięcy, żeby nauczył się tych podstaw.
Mhm.
Bo można sobie zrobić krzywdę.
Jasne. No nieodpowiedni trening siłowy, ale też tutaj jest kolejny aspekt, jak tego trenera dobrego znaleźć. Gościa, który faktycznie wie coś o treningu siłowym, a nie tylko udaje.
No właśnie. A dzisiaj w weekend kończysz kurs, jesteś trenerem. Możesz być coachem w poniedziałek biznesu i coachem fitnessu we wtorek.
Dokładnie, bo nie ma... Tak. Dokładnie tak. I no nie wiem, no coś się porobiło na tym rynku, że teraz każdy jest ekspertem we wszystkim. Dzisiaj jestem w tym, dzisiaj w tym.
A ty nie chcesz zostać coachem biznesu? A ja zostałem coachem fitnessu? Chodź się zamienimy.
Możemy się zamienić. Okej, bo teraz zrobiłeś transformację, to też myślę, że to by było...
Nie. Tak, słuchajcie, nie jest to takie łatwe. To są lata, to są naprawdę lata, że trener personalny, mój jeden czy drugi, przewiduje, kiedy mnie będzie bolało.
Mhm.
Kiedy, no autentycznie to jest, on czyta organizm.
Mhm. Jasne. No to są lata doświadczeń, lata też obserwacji. Natomiast no, tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, jeżeli ktoś zrobił tylko weekendowy kurs i tylko udaje, ale też opakuje to w dobrą otoczkę marketingową, no to też niestety może odnieść w tej branży sukces, ale też przy okazji może no, robić dużo krzywdy swoim podopiecznym.
No to jak dobrać, powiedz, Tomku, tego trenera? Jeżeli ktoś już chce, znajdzie te 3 godziny w tygodniu, szukam chłopaka, dziewczyny, który mną pokieruje.
Mhm. No tutaj niestety...
W remontach po opinii szukamy. Jak szukać tutaj?
Mhm. Tutaj też pierwszą zasadą to jest właśnie pozbierać opinie, z tym, że to też może być czasami zwodne, bo niestety jeżeli ktoś powiedzmy wstawia zdjęcia swoich przemian, to też do końca nie wiemy, jak te przemiany były wykonane, czy tam nie było jakiegoś oszustwa i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przede wszystkim słuchać to, co ten trener mówi. Znaleźć na tyle może czasu i konfrontować tą jego wiedzę z wiedzą, która jest powszechnie dostępna. Czyli konfrontować ją na przykład właśnie z kanałem YouTube kilku twórców, obserwować kilka osób. Ja też nie namawiam nikogo, żeby obserwowali tylko mnie. To, co ja powiem, nie musi być święte, bo ja też mogę się pomylić w pewnym momencie. Natomiast jeżeli już konfrontujemy pewne informacje z kilkoma kanałami, widzimy, że to się w miarę zazębia, że to się składa i trzyma kupy, to to nie jest jakiś szaman, który wymyśla jakieś swoje teorie.
A co jest najbardziej szamańskiego w branży fitness? Z czym się spotyka, że coś jest absolutną głupotą, ale jest to powtarzane, ludzie w to wierzą.
No jest bardzo dużo, bardzo taki, chociażby zakwaszenie organizmu, który jesteśmy pompowani, że organizm ulega zakwaszeniu.
To co to są za mity?
Natomiast kwasica jest to stan medyczny, który wymaga hospitalizacji, a są na przykład suplementy, które pomagają nam się odkwaszać. Są też suplementy, które promują jakiś detoks. Natomiast my w organizmie mamy zdolności detoksykacyjne i nie potrzebujemy jakichś odgórnych suplementów, żeby się oczyścić. To też jest bzdura.
Czyli znowu marketing.
Tak, znowu marketing. Także no, tych rzeczy jest całe pęczki tak naprawdę, można by ich mnożyć. Również suplementy, które nie działają, bardzo popularne BCAA, które w żaden sposób nie pomaga zachowywać formy sportowej, bo możemy to znaleźć normalnie w żywności u każdego człowieka, który się racjonalnie odżywia. Natomiast to też jest ładna otoczka marketingowa, która powoduje, że ludzie to kupują, wydają kupę kasy, a nie mają efektu.
Mnie, Tomek, przekonałeś w swoim przekazie rozsądkiem, także za ten rozsądek Ci dziękuję. Myślę, że tego Gdzieś tam powinniśmy szukać, czy to będzie biznes, czy zarabianie, czy inwestycja, czy podróże, czy fitness, czy cokolwiek, czy wybór samochodu, że ten rozsądek, czy równowaga gdzieś tam zwycięża.
Równowaga kształtowania sylwetki.
Bardzo.
Mogę też przejąć to hasło.
No, autentycznie, autentycznie, co widać po tobie, tak? Jesteś pewnie mega wysportowany, a nie ma jakichś przyrostów niepotrzebnych. Ostatnie biznesowe pytanie dla chłopaków zwłaszcza. Czy można na tym biznesie zarobić jako trener personalny?
Można. Można jak najbardziej zarobić, zwłaszcza że branża fitness w Polsce się cały czas rozwija. Z tym, że to, co ja obserwuję po swoich może kolegach czy osobach, które gdzieś robią to samo, co ja, to to, że ludzie nastawiają się na krótkoterminowy zysk, a nie na ten długoterminowy. Czyli nie budują tego zaufania w całym środowisku, tylko nastawiają się na to, że w ciągu tygodnia sprzedadzą jak najwięcej diet, oleją swoich klientów. Najlepiej jakby to były właśnie rozpiski typu kopiuj wklej, czyli każdemu wysyłam to samo i mnie już nic więcej nie obchodzi. Inkasuję duże przychody w jednym miesiącu, no ale później ta opinia, ta negatywna opinia cały czas zaczyna narastać. I ludzie niechętnie już potem wracają do tego trenera, to po pierwsze, a po drugie, jeżeli ta opinia się rozejdzie, no to też ten trener zostanie zapomniany. Także w momencie, kiedy ktoś faktycznie zaczyna bazować i przyjmuje taką długoterminową strategię, żeby budować zaufanie latami i żeby w żaden sposób tego zaufania nigdy nie nadużywać, tylko faktycznie robić rzetelną robotę, mówić tak jak jest, przekazywać prawdę i trzymać się konsekwentnie tego, co się mówi, a nie, że nagle powiedzmy dostaję deal z jakiejś firmy suplementacyjnej i to, co powiedziałem, już nieważne, to kasujemy, nie? Bo dostałem jakiś kontrakt. Nie, ta autentyczność po prostu.
Prawda chyba się obroni i to, co mówimy o tym inwestowaniu również w nieruchomości czy w biznesie w długi termin, że strzał to jest na raz.
Mhm. Tak.
Natomiast czy to będzie trening siłowy, czy jakaś kariera korporacyjna, czy prowadzenie swojej firmy, no jest to zabawa na długie lata i tu się chyba no prawda i rozsądek obronić musi. No bardzo dziękuję, bardzo, bardzo Tomek dziękuję za kącik szczerości.
Dokładnie. Również dziękuję.
Można by tutaj rozmawiać, słuchajcie, godzinami, bo ja to sportem jak amator się pasjonuję, ty mógłbyś mówić godzinami. I bardzo chciałbym, żebyś zabrał głos na Wielkiej Integracji 3.0.
Mhm.
16 maja, słuchajcie, 2020, trzecia edycja tego naszego spotkania. Ostatnio było 500 osób, które chcą się rozwijać. Przygotuj proszę taki zaczepny twój wywód, króciutki, na temat zdrowia w życiu przedsiębiorcy.
Okej.
Żeby obudzić nas, żeby zwrócić uwagę, że auto zdążycie kupić, ciuchy kupić, wszystko kupić, natomiast zdrowia nie kupicie.
Zdrowia się nie...
Trzeba się wziąć do roboty i postaramy się chyba w dwójkę krzewić w Polakach młodszych, starszych, w Polkach ten pierwiastek jakiejś chęci do sportu.
Super.
Bardzo Ci dziękuję.
Również Kuba.
Chyba gramy w tej samej drużynie, chyba nadajemy na tych samych falach, także ja robię swoje, jak tylko będę mógł wesprzeć Cię tutaj inwestycyjnie czy biznesowo i będę czekał z kolei na jakieś rady fitnessowe.
Też mi się tak wydaje. Jasne, możemy się tak wymienić.
Zdrówka Ci życzę, życzę rozwoju kanału.
Przecież ty jesteś dużo lepszy ode mnie, także wiesz.
Ja też... Znaczy no pytanie, jak tutaj to określać, bo dla mnie subskrypcje nie są jakby wyznacznikiem, do którego pnę i dążę. Dla mnie liczy się właśnie ten przekaz, ta wartość, ta autentyczność. Także te cyferki gdzieś są, ale to jest efekt uboczny.
Jasne.
Tak samo pewnie, no tak, jeżeli jesteś dobry biznesowo, no to też pieniądze są dla ciebie jakby gdzieś tam z boku. Także no, tobie też gratuluję 100 tysięcy subskrypcji niedawno zdobyte.
Robimy swoje. Dziękuję, dziękuję.
Możesz odebrać przycisk prawdziwego youtubera już teraz.
Ja już nie wiem, czy jestem przedsiębiorcą, rentierem, czy youtuberem już w tej chwili. Tak? Ja teraz nawet już, tak, amatorem fitnessu.
Masz już przycisk, także
Tomek, piątka mocna, bardzo, bardzo Ci dziękuję.
również
Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia 16 maja w Łodzi.
do usłyszenia.
Cześć.
Dziękuję.
Hej.